Witam serdecznie. Zapraszam dzieci w wieku szkolnym do udziału w zabawach plastycznych zorganizowanych przez Dom Kultury w Sędziszowie Małopolskim w ramach akcji Z kulturą w domu. Nasze spotkania zaplanowane są 2 razy w tygodniu, to jest poniedziałki i czwartki. Celem naszych działań jest stworzenie możliwości rozwoju twórczego i manualnego dzieci. Zachęcam całe rodziny do spędzania czasu, którego mamy w obecnej sytuacji dużo. Dodam jeszcze, że do naszych zajęć będziemy wykorzystywać materiały łatwo dostępne. Dzisiejsze zajęcia mają charakter wiosenny. Za naszymi oknami przyroda budzi się do życia, robi się kolorowo, świat staje się barwny. Nie możecie tego jednak zaobserwować z bliska, więc zabiorę Was w świat wyobraźni. I tak pszczółki, biedronki, motyle to typowe oznaki wiosny. Wielokolorowe, uśmiechnięte owady wprowadzają słońce do Waszych domów. Dziś właśnie stworzymy taką sympatyczną gromadkę. Do wykonania wiosennych owadów będą potrzebne tubki po papierze. Mogą być też w poręcznikach papierowych, tylko trzeba je skrócić, przeciąć na pół. Kolorowy papier, ewentualnie farby do pomalowania tubek albo kredki, pisaki lub kredki, nożyczki, klej i zaczynamy. Rolki ja obkleję papierem, Wy sobie wybierzecie technikę dowolną, czyli albo malujemy farbami, kredkami, albo obklejamy. Ja tubeczki obkleję. Zaczniemy od biedronki. Smarujemy tubkę klejem, przyklejamy sobie jedną część papieru i kręcimy tubeczkę. Ja przygotowałam klej w sztyfcie, ale może być też klej typu Magik, Wikol. Na pewno jakiś w domu macie. I będzie pszczółka. Teraz zajmiemy się rysowaniem. Rysujemy skrzydełka, czułki, oczka, główki. Ja mam przygotowany taki szablon, który będzie dostępny pod filmem. Będzie można go sobie pobrać, przerysować bądź wydrukować. I przygotowałam już gotowe elementy. Tutaj mam główkę i skrzydełka dla biedronki. Biorę korpus biedronki. Popracujemy nad główką. Biedronce przykleimy oczka wycięte z białego papieru. Oczywiście dorysujemy jej jeszcze, żeby patrzyła. Mamy tutaj jeszcze mały nosek, który też jest na szablonie. Przyklejamy jej Czułki, z tyłu główki i główkę przyklejamy do naszego korpusu. I proszę, nasza biedronka już ma głowę. Teraz zabierzemy się za skrzydełka. Biedronka ma czarne kropeczki na skrzydełkach, więc musimy te kropeczki dorysować. Gdybyście poszczególne elementy kolorowali, to fajnie by było, gdyby te kolory były takie żywe bardzo, radosne, żeby cała kolorystyka naszych owadów też była taka wesoła. Proszę, przyklejamy Biedronce skrzydełka. I już nasza fruwająca biedronka jest gotowa. Proszę, teraz zabieramy się za pszczółkę. Pszczółkę mamy żółtą, ale co ma pszczółka? Czarne paseczki na tułowiu. Więc musimy te paseczki przykleić bądź narysować czarną kredką czy pisakiem. Jeden paseczek. Dokładnie wszystko sklejamy, żeby nam się trzymało mocno. Proszę, to będzie tu pszczółki. I podobnie jak przy biedroneczce mamy czułki i mamy skrzydełka. Tutaj oczka możemy sobie narysować w przypadku pszczółki, żeby te owady jednak różniły się troszeczkę. Robimy jej uśmiechniętą buźkę. Niech to będzie dziewczynka. I tak jak przy biedroneczce przyklejamy czułki z drugiej strony główki i całość przyklejamy do tułowia. Nasza pszczółka już patrzy. Teraz zamontujemy jej skrzydełka, wycięte też z kolorowego papieru. Tak jak mówiłam wcześniej, poszczególne elementy możecie sobie równie dobrze pokolorować. Proszę, mamy gotową pszczółkę. Został nam motylek. Tutaj mamy korpus motylka, skrzydełka, dodatkowe łapki, główkę.
I nosek. I zaczynamy, tak jak przy poprzednich owadach, od główki. Ja nos przygotowałam dla motylka taki sterczący, jest zwinięty z różowej bibułki. Możecie go zwinąć z papieru, może być po prostu namalowany. I narysujemy oczka. Motylek będzie miał różowe czułki. Proszę. I całą główkę montujemy do przygotowanej wcześniej tuby. Cały korpus motylka możecie sobie pokolorować na różne kolory, różne wzory. Możecie sobie dorysować według uznania. Teraz kleimy z tyłu, kleimy łapki motylka jeszcze przed skrzydełkami. Motylki mają takie łapki. I do całości przyklejamy skrzydełka, które wcześniej możecie w dowolny sposób pokolorować. Ja nie będę tego robić. Myślę, że macie na tyle inwencji twórczej, żeby te motylki miały piękne, kolorowe skrzydełka. I to jest nasza cała gromadka. Owady mogą być wiosenną dekoracją waszego domu. Możemy postawić je na półce, na parapecie okiennym, albo możemy podarować je bliskim. Podzielcie się z nami efektami waszej pracy. Wykonajcie zdjęcia i przyślijcie je do nas na adres podany na filmie. My na stronie internetowej Domu Kultury utworzymy galerię z waszych fotografii i będziecie mogli oglądać swoje prace. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie.